Dzień dobry wszystkim. Mamy 25 kwietnia. Dawno się tak już nie nagrywałem, już nie pamiętam kiedy, dawno temu, więc trzeba sobie taki kontencik nagrać. W aucie lecimy zrobić trening, bareczki dzisiaj, jedno ćwiczenie na klatę, triceps. Ogólnie powiem Wam, że to jest chyba jeden z najlepszych treningów, moich ulubionych, to barki. Tak od pewnego czasu polubiłem robić barki, więc pociśniemy sobie, zobaczycie co i jak, co się zmieniło. Opowiem Wam później dalsze plany, bo za niedługo będę miał trochę dłuższą przerwę od wszystkiego, więc oczywiście materiały będę kręcił, ale no w kolejnym materiale Wam wszystko powiem, bo będę miał miesiąc przerwy od treningów, a dlaczego to się dowiecie w kolejnym materiale, a już za 2 tygodnie cisnę na urlop do Polski, więc mega się jaram. No i w sumie na wstęp to tyle. Jeszcze mogę powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, komentarz jakiś i żeby być z każdym filmem na bieżąco, mnie oglądać, na dole czerwony guziczek, subskrypcja, żeby był szary, nie? A teraz odpalam autko, ciśniemy na siłkę, robimy turbomocny trening, jak każdy trening i widzimy się za chwilę. Halo, halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że dobrze. Witam serdecznie z siłowni. Jak już widać, płaska ława jest. 160 na klatę wyciśnięte, wyciśnięte. Czy mi się uda w ciągu 2 tygodni wycisnąć więcej? 162,5 czy 165? Nie wiem. I wy też pewno nie wiecie. Ale czy się dowiecie, to się okaże. Ale ja nie o tym. Zrobimy sobie jedno ćwiczenie na klatę, oczywiście na płaskiej. Póki co, później przejdziemy na barki, później zrobimy tricepsa. I na koniec, jak będzie sala wolna na górze, zrobimy ostatnie pozowanie. A na czym? Na masie. Dobrze, dobrze powiedziane, na masie.
Co dalej po masie? Oczywiście można się domyślać, ale wszystko w kolejnym materiale. Po co ta przerwa, co dalej, co i jak. Dowiecie się później. Teraz nagrywamy sobie trening, pozowanie, więc to najważniejsze. Ja się będę rozgrzewał dopiero co. Wszedłem na siłownię. Musimy rozgrzać. Wszystko mnie boli po poprzednich treningach. Oczywiście zakwasy mam wszędzie, gdzie się da. I co? No i w sumie póki co na tyle. Ja się rozgrzeję. Jak będę wchodził już na roboczą serię, to nagramy. No i dobra, mamy pierwszą serię roboczą. Założone 150 kg i ogólnie pewno dwóch powtórzeń nie uda mi się zrobić, ale robię coś takiego, że robię jedno powtórzenie, 10 sekund pauzy, drugie powtórzenie, jak czuję, że mogę dalej, to kolejne 10 sekund pauzy i robię kolejne powtórzenie. Ale dzisiaj czuję po poniedziałku, jeszcze bo miałem klatę, że jeszcze się nie zregenerowała do końca, więc jak będzie, zobaczymy. Ale Wam też polecam coś takiego zrobić. Jak robicie sobie serię, na przykład zrobić sobie ileś tam 8-10 powtórzeń, odłożyć ciężar w danym ćwiczeniu, poczekać do 10 sekund i jeszcze domaksować ile możecie. Więc fajny taki inny bodziec na pewno na mięśnie. Dobra, odkładam mikrofon i ciśniemy. Co ja tam mówiłem o tym, że nie mam siły? Nie mam szczerze pojęcia. Poszło na 3. Czwarte powtórzenie z pauzą. I to mi się podoba.
No i właśnie o tych zmianach, co Wam mówiłem, to w każdej partii po jednym takim głównym ćwiczeniu na partię mam po 3 serie. Więc tutaj już dawno miałem na klatę 3 serie, więc sobie zobaczcie, założone jest 117,5 kg, więc zrobimy sobie zakres 10-12 powtórzeń, ale to tak jak mówiłem, zobaczymy, ile siła da, bo zrobiłem sobie drugą serię tamtym ciężarem, 150 i powiem Wam, że było już ciężko. Więc sobie zrobimy szybką seryjkę. Lecimy. Jesteśmy już przy bareczkach. Pierwszym ćwiczeniem, jakie zrobimy, to są wznosy siedząc do boku i tutaj, jako że zaczynam pierwsze na barki, to tu sobie robię trzy seryjki, ponieważ to jest jednak boczny akton barków, więc buduję te barki, żeby były szerokie. I ogólnie Wam nie powiedziałem o nowości, bo mam nową metodę. Zazwyczaj tak jest tam, gdzie mam te 3 serie, to mam taką metodę, robię sobie jedno powtórzenie i połówkę, i pół powtórzenia i wtedy to jest jako dopiero jedno powtórzenie, więc taki pół ruch i cały ruch i dopiero jest jedno powtórzenie, więc no dosyć ciężkie, ale fajnie wchodzi. Jednak po którymś tam już powtórzeniu, niby 10, a tak naprawdę to już jest 20 albo 15, zależy jak liczyć. No i jednak wchodzi mocno. Dobra, pierwsza seryjka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Włączam muzykę i lecę.
Musicie uwierzyć na słowo, ale pali w chu. No, może niepełne ruchy były, ale naprawdę ciężko, ciężko. Nagram wam jeszcze trzecią serię od przodu. Te połówki, co mówiłem, mam przy dwóch seriach, a trzecia seria już jak jest, to jest normalna. Więc sobie wrzuciliśmy z 17,5 na 20 i tutaj robimy zakres taki sam jak w tamtych seriach, czyli 12-15, tylko że już jedno to jest jedno powtórzenie, jeden ruch to jedno powtórzenie, więc bez zbędnego gadania, choć mógłbym gadać i gadać, ale trzeba robić. Ogólnie sprawa wygląda tak, że musiałem wrzucić co innego, ponieważ z początku miałem maszynę na hammerze, sobie wyciskałem, bo teraz wyciskanie nad głowę miałem na hammerze, hammera mi zabrali, jest tu taki hammer ze sztabkami, ale już tyle ciężaru, co tam zakładałem, to już maszyna nie wyrabiała. Musiałem zmienić na wyciskanie hantli, ale tu był problem, że nie róbcie tego w domu. 50-kami musiałem wyciskać nad głowę. Czaicie to, jaki to jest kurde ciężar? No, więc 50-kami nad głowę, więc miałem problem z zarzuceniem tego na bark jeden, drugi, więc tutaj traciłem najwięcej siły. Więc były 50-ki, Mniejsze to były 46, 46 jeszcze spoko, ale robiłem zakres ten co mam od 8 do 10, więc robiłem 10-11 powtórzeń, więc a 50 6, więc sami widzicie. Więc przerzuciłem się na Smitha. Dzisiaj pierwszy raz robię, nie wiem, mam założone 90 kg, co z tego wyjdzie, zobaczcie sami. Ciśniemy, włączam muzykę i pompujemy. 7,5, ale spokojnie, chwilę odpoczynku i dopchamy to ósme, żeby było. Oła, ale barki wchodzą. Dobra. Nawet się udało na 9 razy, więc sami widzicie, trochę ten Smith też jest taki koślawy, bo go buja jak cholera, jak założę więcej ciężaru. No ale trzeba sobie jakoś radzić, jak już brakuje ciężaru dla mnie. Dobra, kolejnym ćwiczeniem, jakie sobie zrobimy, to będą wznosy na linkach, ale nie z przodu standardowo, tylko z tyłu, gdzie ten mięsień, całe barki są już spięte, gdzie rękę damy do tyłu, już są napięte, do tego jeszcze linka napięta i cały czas spięty mięsień, więc myślę, że pompa ogólnie jest po dwóch ćwiczeniach na barki już, a jeszcze trochę przed nami. Więc sobie zrobimy 30 jedną rękę, 30 drugą rękę. I jak wspominałem, pamiętajcie, zaczynajcie od słabszej. Ja to zaczynam zawsze prawą, bo jestem prawy. No, muzyka i lecimy.
Powiem wam, że 30 to już jest naprawdę sporo. Zobaczcie te bareczki. Lewa, prawa. Jak to siedzi. Kolejne, a zarazem przedostatnie ćwiczenie na barki to są po prostu wznosy sznura jednorącz do przodu, żeby aktywować trochę przód barków. Mieliśmy dwa na bok, mieliśmy wyciskanie na przód i teraz mamy kolejne na przód. W sumie powiedziałem, że pierwsze, sorry, drugie. Drugie ćwiczenie, przecież wyciskanie było. Drugie ćwiczenie na przód i ostatnie ćwiczenie to będą odwrotne butterfly na tył bareczków i tak skończymy dzisiaj barki, więc sobie zobaczcie sami.
In die bal gooien. 18? Oké, we doen nu 30. Dan zal ik geen bal pakken.
Ostatnie ćwiczenie na bareczki dzisiaj. Tak jak już mówiłem, odwrotne rozpiętki. Ciężar taki, że aż tam łupie w kościach, w mięśniach, ale nie ma co. I pamiętajcie, nieduży ruch tutaj, króciutki ruch, żeby zaangażować tył barków, a nie plecy. No to zobaczcie sami.
Barki mamy już zaliczone. To teraz mamy dwa ćwiczenia na triceps. Pierwsze to jest prostowanie rąk jednorącz. Akurat miałem wcześniej sznury, ale zamieniłem sobie na uchwyt nad chwytem. Można zrobić i pod chwytem na sznurach. No, metod jest dużo, wiadomo. Ale warto sobie różne chwyty popróbować, nie? Dobra, włączam muzykę oczywiście, standard i ciśniemy z pierwszą serią. Ciasno tu, ale wiadomo, jak jest ciasno, to jest przyjemnie, nie? No, mamy drugie, jak i ostatnie ćwiczenie na dzisiaj, chyba że mi coś strzeli do głowy i będzie mi mało i coś dorobię, jak zawsze. Myślę, że tej maszyny jeszcze w sumie nie widzieliście na tym kanale, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie jestem pewien, bo nie pamiętam już. Wiem, że na poprzedniej siłowni robiłem na tej maszynie tricka, więc sobie zrobimy pierwszą seryjkę i tutaj mam te połówki. Zapytacie, ale mówię, że w pierwszym ćwiczeniu na daną partię. No tak, ale przy prostowaniu jednorącz, jak miałem tam połówki zrobić, lepiej tutaj połówki bardziej wchodzą, nie? Więc dwie serie z połówkami i trzecia seria normalna.
Zo volgen. Kijk, korting, maar dat is echt helemaal uitgedacht. Ja, dat draait dat is gewoon een concept. Nee, is ook zo. Maar mensen zien het dan niet. Dan zeggen ze, oh, je moet het ook maar. 18, weet je wat het kost? Weet je wat zo? Dan zeg ik van, weet je wat je moet betalen voor sporten? Dat is thuis betalen. Dan is het helemaal moeilijk. Maar zeg ik maar, zou het voor mij naar die bodyscience doen, maar dat is gewoon best wel moeilijk. Nee, nee, nee.
Halo, halo, jak mnie słychać? Dobra. Nie wiem, czy tam z tyłu widać. Robota ktoś odpalił. Jeździ tam. Ale czy go widać na ekranie? Nie mam pojęcia. Tak, coś tam widać, małego jeżdżącego. No dobra, ja już jestem na górze. Drugi raz nagrywam, bo zapomniałem sobie mikrofonu i on daleko leżał i w sumie mówiłem, a nic nie było słychać, nie? No i dobra, zobaczcie sami, jak prezentuje się sylwetka na masie i na dole w komentarzu dajcie znać, czy jest git, czy 2 na 10, czy mogło być lepiej, czy jest spoko, nie? Mam nadzieję, że chociaż jeden komentarz się jakiś pojawi. Oczywiście jak ktoś dotrwał do tego momentu, nie? No, ja się zabieram za pozowanie.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję za wszystkie oklaski. Dziękuję, dziękuję. No i tak się w sumie prezentowała moja sylwetka. Więc dajcie znać, jak oceniacie takie 90 kilo żywej masy przy 1,70 m, nie? Więc trochę tej wagi jest. Myślę, że jakby zrzucić 12 kilo, to by odsłoniło ładnie wszystko. Ale to wszystko opowiem w kolejnym materiale, co i jak. A teraz pozowanka. To by było na tyle. Lekka przypinka. No, więc jak się już przebiorę, będę w aucie, to nagramy końcówkę filmu. Siemanko, moi drodzy. Mamy 2 dni później, po tym jak nagrywałem dla was materiał. A to dlatego, że trochę mnie poniosło w piątek, dzisiaj jest niedziela. Na siłowni byłem 3,5 godziny, a później po siłowni zagadałem się jeszcze z Marcinem 1,5 godziny, więc 5 godzin poza domem. Trochę głód mnie złapał i nie nagrałem zakończenia, więc ja jestem dzisiaj akurat po treningu nóg, więc jak widać pod siłownią, autko z tyłu. No i co? I w sumie mogę powiedzieć tyle. Jak się materiał podobał, zostawcie suba, komentarz, lajka. Możecie udostępnić materiał wszędzie, gdzie możecie. I co? Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Na razie.